Jest Monia, Boże.
Gdzie? No to
Ktoś, ktoś mi napisał na priv...
Czekaj, Mona.
Okay.
Jechałam jeszcze do, do
Mona, czekaj.
Nie słychać.
pierwszego tego miasteczka, do, do tego. Nie słychać mnie?
Słychać?
No teraz cię słychać.
Bo mam słaby zasięg, kurde, bo na stacji jestem. Rozładował mi się telefon, nie wiem, przyszłam tylko za, tanko, za ten, za, załadować baterię. Nie, ale ja... Słuchaj, ja zanim dojechałam do Wyrzyska przez dwadzieścia minut, dziesięć minut jeszcze postałam tam u niej, do tej miejscowości, gdzie jest ten komisariat. W ogóle nawet się z nimi nie mijałam, nie wiem, czy oni w ogóle pojechali tam do niej. No, że nie będę czekać, jak kiedyś co, pamiętacie, co dzwoniliście na, znaczy dzwoniliście, co Andzia dzwoniła wtedy na policję, to już oni dwa, dwie godziny potrzebowali, żeby do niej dojechać.
A.
Ja tam nie będę siedzieć, kurwa.
A może blefowała, może blefowała, nie dzwoniła.
Nie czas go nie siedemset...
Tak, ona mogła blefować specjalnie.
Może, może blefowała, ja nie wiem, ona telefon miała w ręku, ale wiesz, ja mam tam wyjebane, bo tam się nie, wiesz, nie, nie boję tego, ale, ale nie będę czekać tam dwie godziny, czy oni przyjadą, czy nie przyjadą, być może wcale nie przyjadą, mam siedemset kilometrów już za sobą, nie? A jeszcze mam sto parę, kurde, do domu, także wiesz, już mam dosyć, kurde, jazdy.
Oni, ona mogła blefować, bo wiesz, ostatnio była u niej interwencja i musiała dmuchać i tak dalej. A jak coś wypiła, to by się bała sama na policję zadzwonić, rozumiesz?
No możliwe, możliwe.
Ja myślę, że blefowała. Mm.
Hmm.
Najważniejsze, że jesteś, bo martwiliśmy się o ciebie.
Myśmy się bali o ciebie. Co ty, Morelka, czego ty się bać?
No.
Przecież ten Radziu, słuchajcie, ten Radziu to był tak wyżysk, no.
Tam, że masz z policją, wiesz, że masz, wiesz, że cię gadali z tobą.
E, ten Radziu to był tak wystraszony, że ja tylko tak zrobiłam, on odskoczył, <laughs> tego się tak wystraszył.
Przecież to nie chodzi wiadomo, że ona nim rządzi w domu, bo to wiadomo od razu, bo inny chłop by nikt na to nie pozwolił, co ona robi.
Jaki to jest pizduś, słuchajcie, no ja pierdzielę.
To wiadomo, że ona nim rządzi.
Spokój. A ona dopiero zaczęła cwaniakować, jak ja już wsiadłam do auta.
Moni cwana w necie, a pizda w świecie, nie?
Ja, jak już wsiadłam do auta i wiesz, i rozładował mi się telefon, to zaczęła cwaniakować. Ja mówię, Cytrynka, kurwa, nie cwaniakuj, ja pierdolę. Nagrywali mnie cały czas. Przynajmniej e, zdążyłam tutaj pozować, bo u Boomera nie miałam szansy, nie wiedziałam, że, że tam się nagrywa takie ten, bo bym pozowała przynajmniej u Boomera. A przepraszam, Boomer, że nie dałam ci więcej satysfakcji, e, ale będziesz miał temat live'a na, na, na trzy live'y, na trzy dni.
A może Jaśminka, może dołączysz do mnie w lecie i zrobimy strajk dwuosobowy przed Boomera domem.
To najlepsze.
Ja nie mam problemu, ja jestem za.
Ja mam taki plan.
Ale on powiedział u siebie na live, że jak przyjedziesz i jeszcze raz, to da ci kopa w dupę.
Słuchaj, e, ostatnio, nie, kiedy to było?
No.
W, w sobotę bodajże? Poczekaj, w piątek jechałam do Katowic, to on powiedział w sobotę chyba to było, że jak przyjedzie na to moje blokowisko, Jak on to powiedział? Kurde, nie pamiętam już teraz. U niebieskiej Moni są... Cześć, Przypatru. U niebieskiej Moni są szoty. Że jak on się do mnie przejedzie do Niemiec na moje blokowisko, to mi pokaże. No to kurwa, no teraz jego kolej. Ja napisałam w komentarzu, żeby przyjechać do kogoś, trzeba mieć jaja, boomer, których ty nie posiadasz. Trzeba mieć odwagę, której też nie posiadasz. Trzeba mieć pieniądze na bilet, na samolot, których też nie posiadasz. Tylko w przeciwieństwie do ciebie, boomer, ja otworzę ci drzwi. Ja nie będę na weselu. <laughs> Kuźwa. On jest kurwa zabawny czasami.
Ale Moniczka, jak coś, to zapraszasz?
Nie, nie ma problemu. Ale słuchajcie, Cytrynka jeszcze parę dni temu, jeszcze tydzień temu, ona mnie cały czas zapraszała. Ja jej mówiłam, Cytrynka, nie cwaniakuj, bo ja mam kurwa osiek po drodze, zajadę do ciebie. A ona powiedziała, to przyjedź ty kurwisko jebany, przyjedź, to ci pokażę, jak ci najebie. Przyjedź. Później już tam zaczęła, wiecie, o ringu i tak dalej. No ale jaki ring, co ona myśli, że co my jesteśmy magikale, że nas zaproszą na jakąś walkę. Ona tylko myśli, wiecie, gdzieś tam, że może jej się uda dostać i gdzieś na jakąś walkę i dostanie za to pieniądze. No ona jest chora.
Ale będzie miała teraz content na cały tydzień u siebie na live.
Ja, ale boomer też.
Ale poczekajcie, poczekajcie, bo ja nie słyszałam, tego nie widziałam.
Trzy dni ma murowane gadania.
Ty byłeś, Moni, u Cytryny?
No tak, pod domem.
Mm.
Nie wierzę.
Wiem, Sabur.
Monika, kurwa, rozpierdalasz cały system.
No, ale już, już byłam w którymś momencie zrezygnowana.
Na płocie.
Mówię, kurde, jadę, bo ten. Wiem, wiem, słuchajcie, wiem o niebieskiej Moni. E, no nie mogłam znaleźć tej, tej ulicy, tego, znaczy ulicę, niby byłam tam, niby ten numer, ale ja od złej strony pojechałam, no tam całkiem inaczej. No dobrze się wróciłam jeszcze, mówię, nie, nie poddaję się, jak już jestem, to. Ale ogólnie to wam powiem, że jestem zmęczona, bo siedemset kilometrów to gdzieś tam, no pojeździłam teraz trochę. No już trzeba jechać do domu, kurwa. Przeprosiła, no gdzie przeprosiła to? No, przeprosiła. Tak. Gdzie mnie przeprosi? Ale słuchajcie, miałam powód do tego.
Ale, ale poczekaj, widziałaś się z nią?
Ona mi sama powiedziała, że mam do niej przyjechać.
Bo ja tego nie widziałam.
Sama powiedziała, przyjedź, to ci pokażę.
Ale Moni, widziałaś się z nią?
Wyszła w No tak.
No widziała się z nią, wyszła.
Było wszystko na live'ie, na, na wielkim oknie.
Kurde, to ja tego nie widziałam. Ja jebie. Co ja przepuściłam? Są szoty?
No będą szoty, no sto procent będą szoty.
Ja nie
No oczywiście, że będą.
Ja.
wierzę. Ja dramaciara, ja tego nie widziałam.
Na pewno będą szoty, no. Ja wyszli, ten mnie nagrywał cały czas, nie?
No właśnie trzeźwa była?
No,
Ja
Czy, czy wyczułaś
ale
bym się, ja bym
coś może?
Moni, powiedzieć, jak to
się jeździł, ja bym cytrynka filmik wsadziła.
Wiesz co, może i wstawi, ale powiem wam, że chyba była trzeźwa.
wyglądało teraz?
Chyba była trzeźwa, no.
Ale Moniś, możesz powiedzieć, nie widziałam, może tam mi, kurde, jeden siedem ka tutaj jest ludzi.
No, niech idzie do boomera na skargę.
Ktoś może nie widział, nie słyszał. Możesz powiedzieć, jak było?
No to zobaczycie na szotach. Przecież ona ci nie opowie tego, jak ci może to przedstawić.
Dobra, to ale może Monia też powiedzieć, tak?
Ale co mam ci powiedzieć? Ja sama już nie pamiętam, <laughs> tyle było tych emocji, że...
Zajechała, wskoczyła na płot, cytryna wyszła z mężem, zaczęli ją nagrywać i tyle.
Ja wisiałam na bramie, wisiałam na płocie, kurwa, jeszcze mi za Versace będzie musiała zapłacić.
Ta, wisiała.
Bo kurwa, moją bluzeczkę Versace sobie ubrudziłam, no. <laughs> Od tego płotu jej.
To cytryna ci wypierzy.
No, razem z kotem chyba.
Ta.
Na tysiąc dwieście obrotów.
Kawy nawet nie zaproponowała. No nie, mówiła, że za późno przyjechałam. A ja mówię, a co by to zmieniło, jakbym przyjechała o dziewiątej rano?
Nie wierzę, jakie słowo.
O dwunastej w nocy przyjeżdżasz, no ale wiadomo, ja to, słuchajcie, znaczy nie planowałam. Planowałam, planowałam do niej zajechać, jak jechałam w tamtą stronę. Ja jeszcze pisałam z Sebą.
No Monia, ja słyszałam, że ty o czternastej jadłaś śniadanie, no to chyba normalnie.
Mam shota, mogę wstawić u siebie. Wstawiaj, lumpik. Wstawiaj. E, mówiłam jej, że zajadę, że mam ją po drodze. Cwaniakowałam, mówiła, to przyjedź, to ci pokażę, ty kurwo, ty taka, ty owaka. Osądziła mnie, że zbiórki, ze zbiórki komentatorki i Ziutki, z uwagi na to, że Ziutka jest moją koleżanką, że ukradłam ja z Ziutką te pieniądze. I tu mnie podkurwiła. Powiedziałam, cofnij te słowa, cofnij te słowa, bo kurwa się wkurwię, to przyjadę do ciebie. No ale wiadomo, no kurwa, no przecież nikt nie jest głupi, nikt nie pojedzie sobie narobić kłopotów, kurwa, pojedzie i będzie kogoś prał. No to, to wiecie, no jakby miała ktoś, jakby miała taka sytuacja, jakby miało do takiej sytuacji dojść, to na pewno nie zrobiłabym tego na live, no nie jestem głupia <laughs> przy świadkach, kurwa.
Ale ja słyszałam na szotach, Moni, to, to tak było.
Także Bumcia, sorry, sorry, że nie dałam ci tak ten więcej um,
No Boomer powiedział, że abyś tak mordę wtedy, jakby on wyszedł i byś tak mordę darła, to byś miała bardzo duże problemy.
atrakcji. Jasne, mhm. Ja u niego pod domem tak samo mordę darłam, czemu nie wyszedł? Tak samo mówiłam, Artur, wiesz, kurwa.
No bo był na weselu, no ponoć.
Bo to pizda jest.
No, no tak, by... Nie było policji. Policja tam nie przyjeżdża na to nazwisko. No mi się wydaje, że ona nawet nie dzwoniła, nie wiem, bo to, to jej telefon się nie świecił, nie, nie, nie widziałam. No ona go miała przy uchu, ale czy ona dzwoniła, nie mam pojęcia.
Ona na pewno się wystraszyła.
A mi jeszcze telefon padł, ja jeszcze może z dziesięć minut tam stałam, czekałam. Dopiero mówię, kurwa, to...
Jak tak stałem, ale ja powiem ci szczerze, że jak tak stałeś się twarzą w twarz, to myślałem, że jedna, któraś wykurwi z płaskiej jednej albo drugiej. Albo ona tobie, albo ty jej. Tak miałem takie odczucie.
Nie, Moni nie jest taka.
No ale to takie, to dobrze się gada, że nie jest tak, ale jak
Ty wiesz, jaka
Nie, nie.
takie emocje są, adrenalina, adrenalina, jak tak stoisz, to byle co by się mogło stać.
ja jestem. No, no.
Na YouTubie jest już shot.
Byłam pewna, że Monia, że Monia zawali z baniaka. Jej.
Nie, nie.
No, ona się pytała, skąd mam to, ona się pytała, kto, skąd mam tą bliznę, kto mi zajebał.
Ja, ja normalnie byłem przekonany, no ale jednak się to nie stało.
A ja mówię, no kurwa,
Monika jest kulturalna kobieta.
no rzeczywiście, wiszę na płocie o dwunastej w nocy i dryryja. Cytryna wyłaź! No taka kultura, nie? Pełna.
Cicho, mo, czekajcie, mogę coś puścić, bo, bo tam jest dym u Renaty. Poczekajcie sekundę.
O.
Jezu, ciorco z tą Renatą, Boże kochany, kurwa, Renata i Renata.
Posłuchajcie. Okej, dobra.
Dobra, nie.
Go nie?
Trzeba Angelo odwiedzić.
Sąsiedzi pewnie w szoku byli, jak patrzyli za okna.
Nie, wiesz, to tam w ogóle nikogo nie było, tam było kurwa wszędzie ciemno, tam nikt nie reagował, wiesz, to jest taka dziura.
A i dobrze wiesz, jak to jest na wsiach, oni tak kukają, będą kukać po cim, po ciemku.
Ja, może tam patrzyli, nie, jak słyszeli, że ktoś tam się darł, no to może i wyglądali, nie, ale ogólnie to, no wiadomo, jak to na wsi, nie.
Mi się wydaje, że oni ją tam znają, to dla nich to nie będzie nic nowego.
Ja, może dla nich to nie będzie żadna nowość, nie?
No to raczej.
Zdjęcia porobili i zobaczyli cytrynę w nowej odsłonie.
Ja tak to myślę, że poleciliście. Mało brakowało, kapitan.
Ankieta to myślę, że policzyli, no myślę, że większość.
Mało brakowało. Ona dopiero zaczęła cwaniakować, jak ja już wsiadłam w auto, nie?
I no wiesz, to było też, no wtedy by było chujowo, bo nagrywa i byłoby, że ty się pierwsza uderzyła, rozumiesz? On, i temu ona też pewnie, no tak by było.
Ja cię na kawę zapraszam. Za późno krewetkę. Byłam w Katowicach. Za późno. No dobra, uciekam, bo, bo doładowałam trochę baterię, jadę dalej, bo już jestem zmęczona.
No na razie.
Tutaj drogi. No to trzymajcie się.
Zajebiste jest.
No, hejka.
No.
Narka.